Kampania przed wyborami prezydenckimi nabiera powoli tempa. Sztaby i sympatycy kandydatów ruszyli w Polskę, by zbierać podpisy niezbędne do zarejestrowania kandydatury. W Puławach trwa zbiórka podpisów pod kandydaturą Rafała Trzaskowskiego, kandydata największej spośród tworzących rząd formacji Koalicji Obywatelskiej. Sympatycy kandydata mieli szansę, by wyrazić swoje poparcie na stoisku nieopodal Galerii Zielonej. Działacze sztabu Rafała Trzaskowskiego poinformowali, że tego typu spotkania w centralnych punktach miasta będą jeszcze organizowane i będzie można złożyć podpisy poparcia dla kandydata. Przypomnijmy, że zgodnie z kodeksem wyborczym kandydaci muszą zebrać 100 tysięcy podpisów wyrażających poparcie, a termin ostateczny to 4 kwietnia. Bez wypełnienia tego wymogu nazwisko danego kandydata nie pojawi się na kartach do głosowania. Zgodnie z decyzją marszałka Sejmu pierwsza tura wyborów prezydenckich odbędzie się 18 maja. Ewentualna druga tura zgodnie z przepisami odbędzie się 2 tygodnie później, a więc 1 czerwca.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.